Tłum napiera na Jezusa, ciśnie na Jezusa, i uczniowie z tego powodu przygotowali łódkę, żeby w razie czego Jezus mógł odpłynąć, a to wszystko ze względów bezpieczeństwa. To pokazuje nam już, że sam tłum w sobie jest zagrożeniem, jest niebezpieczny. Nasze serce może być takim tłumem, które naciska, napiera na Jezusa, żeby rozwiązał jakiś problem, żeby Jezus coś zmienił w moim życiu na no teraz. Ja miałem tak w swoim życiu, że chciałem, żeby Jezus oddalił ode mnie konkretny grzech. Czyli modliłem się o to przez lata i nic. I nieraz się buntowałem wobec Pana Boga. Ale po jakimś czasie zorientowałem się, że już tego grzechu nie popełniam. Że Pan Bóg go ode mnie oddalił. Bo miałem pewną wolność. W pokoju mogłem o tym wszystkim rozmawiać z Jezusem Chrystusem. Niech to dzisiejsze słowo będzie taką tabletką na nadciśnienie naszego serca, żeby Panu Bogu dać też przestrzeń wolności. Pamiętajmy o tym, że nasza słabość jest drogą, po której Jezus już do nas idzie.